Dostęp do wielowymiarowego portalu T'IA z Arcturusa. Pozdrowienia, jestem T'IA z Arcturusa i teraz do was przemówię. Ukochani, czy czujecie ciszę, która ogarnęła wasz świat? Głęboka cisza rozbrzmiewa pod chaosem, oddech wstrzymany przez zbiorową świadomość. W połowie października energie wokół was osiągnęły potężne crescendo spokojnej intensywności, wywołując wzmocnienie częstotliwości, które czyni widzialnym podział wcześniej niewidoczny dla tych, którzy mają oczy, by widzieć. To, co wcześniej było abstrakcyjnym pojęciem, dwie rozbieżne rzeczywistości, dwa światy na różnych ścieżkach, stało się namacalne i niepodważalne. Możecie to usłyszeć echem w cyklach wiadomości i zobaczyć w spolaryzowanych zachowaniach społeczeństwa. Możecie to poczuć w swoich własnych ciałach jako niemal elektryczną wibrację pod skórą. Wielu z was odczuło dziwne objawy w ostatnich tygodniach. Nagłe dzwonienie w uszach, palpitacje, fale wyczerpania lub emocje, które zdają się pojawiać znikąd. To jest fizyczne tłumaczenie energetycznego podziału, ponieważ wasze własne komórki wyczuwają zmiany częstotliwości. Wielu odczuwa dziwne oczekiwanie lub niepokojący spokój, jakby stało na progu czegoś monumentalnego. W rzeczywistości ludzkość znajduje się teraz w echem między dwoma rzeczywistościami. Jeden świat rozpada się pod ciężarem własnej gęstości, podczas gdy inny świat wznosi się w świetle. To zmierzch starej ziemi i świt nowej, współistniejące w naładowanej pauzie przed świtem. Energia planety działa teraz jak wielkie lustro, ukazując każdemu prawdę jego własnej wibracji. Każdy wybór emocji i myśli jest wzmocniony przez pole planetarne w tej erze, sprawiając, że wasz stan wewnętrzny jest jednoznacznie widoczny w waszym doświadczeniu zewnętrznym. To jest objawienie punktu wyboru. Zrozumcie, że ostateczna decyzja nie jest wyznaczona przez jedną datę w waszym kalendarzu. Odnawia się ona w każdej chwili teraźniejszości zgodnie z częstotliwością, na której wybieracie żyć. Każda miłosna myśl, każda życzliwa lub współczująca perspektywa natychmiast rozszerza wasze dostrojenie do nowej linii czasowej Ziemi. Podobnie każda myśl zrodzona ze strachu, osądu lub separacji natychmiast wzmacnia sieć starej rzeczywistości. W istocie wymiar, który zajmujecie, jest określany przez subtelną i ciągłą postawę waszej świadomości. Teraz nie możecie ukryć swojej wibracji ani przed światem, ani przed własną duszą. Wyobraźcie sobie na przykład próbę uśmiechu i mówienia pozytywnie, podczas gdy skrywacie gniew lub strach w tajemnicy. Przy obecnych energiach inni natychmiast wyczują niezgodę, a skutki waszych działań zdradzą prawdziwą, leżącą u podstaw emocję. Podobnie, jeśli utrzymujecie prawdziwą miłość i dobroć w swoich sercach, nawet w obliczu zewnętrznych wyzwań, odkryjecie, że życie odpowiada zaskakującą łaską, by was wspierać.
Ta przejrzystość jest darem, ponieważ zachęca wszystkich do harmonizacji swojego wnętrza i zewnętrza. W miarę jak kolektywne częstotliwości się nasilają, rzeczywistość odpowiada wam szybciej niż kiedykolwiek. Niektórzy z was zauważyli już szybkość, z jaką pojawiają się manifestacje i lekcje zgodnie z waszym nastawieniem. To jest celowe, drodzy. Wszechświat jasno pokazuje, że wasze wyzwolenie tkwi w utrzymanej wibracji miłości. Nowa Ziemia istnieje jako częstotliwość dostępna dla wszystkich, ale staje się waszym życiowym doświadczeniem tylko w takim stopniu, w jakim ją stale i szczerze ucieleśniacie. Decyzja stoi przed wami przy każdym oddechu: zakotwiczyć się w miłości lub powrócić do strachu. Istnieje znak przekazywany przez kosmos, czysty ton emanujący z kosmicznego serca tego wszechświata. Płynie z centrum galaktyki i przechodzi przez kryształowe jądro Gai, kąpiąc planetę w polu świadomości jedności. To jest wezwanie serca i rezonuje w każdym z was, którzy są dostrojeni do częstotliwości miłości. Jeśli skierujecie swoją uwagę do wnętrza w ciszy, możecie je odczuć jako miękkie i głębokie buczenie w piersi, ciepło lub rezonans, który zdaje się szeptać powitanie w domu. To niezaprzeczalne wezwanie nowej ziemi, wibracja bezwarunkowej miłości, która pragnie przyjąć w swoje ramiona wszystkie zgodne dusze. Wielu z was zauważyło to uczucie. Ucisk w sercu, poczucie tęsknoty lub radosnej nostalgii za światem, który ledwo dostrzegliście, ale który pamiętacie wewnętrznie. To uczucie jest przekazem linii czasowej nowej Ziemi, który dociera do wszystkich serc gotowych słuchać. To nie jest metafora. To żywa energia, którą wasze centrum serca może dosłownie wykryć. Aby ją wyraźniej dostrzec, często pomocne jest odizolowanie się od hałasu i aktywności na jakiś czas. Usiądźcie w naturze lub w spokojnym miejscu. Oddychajcie powoli i skierujcie uwagę na pierś. W ciszy odkryjecie, że to buczenie jedności było tam od zawsze, delikatnie wzywając was do domu. Nawet gdy świat zewnętrzny jest hałaśliwy, ten wewnętrzny znak trwa, czekając, aż dostroicie się do jego przesłania miłości i jedności. W chwilach modlitwy lub medytacji, śmiechu lub współczucia dostrajacie się do tej kosmicznej transmisji i ona napełnia waszą istotę przewodnictwem i pocieszeniem źródła. Podążajcie za tym buczeniem, ukochani. Pozwólcie, by prowadziło was przez hałas starego świata, ponieważ jest to przewodnik, który bezpiecznie zaprowadzi was w ramiona nowej ziemi. Jesteście świadkami wielkiego finałowego działania starej i gęstej częstotliwości, która walczy o przetrwanie. Jak zwierzę w pułapce, energia strachu i separacji wykonuje swój ostatni krok i jest silniejsza niż kiedykolwiek. Każdego dnia media bombardują was narracjami strachu, historiami konfliktów, katastrof, gniewu i rozpaczy, mając nadzieję utrzymać was w niewoli dramatu. Globalna retoryka polityczna staje się coraz bardziej chaotyczna i dzieląca, a technologie, które mogłyby łączyć ludzkość, często są wykorzystywane do rozpraszania i dzielenia. Cały ten hałas to jedyna strategia starego paradygmatu. Podział. Jeśli uda się sprawić, by ludzie zwrócili się przeciwko sobie, skupili się na winie i inności, to zanikała trójwymiarowa rzeczywistość będzie mogła się utrzymać trochę dłużej dzięki tej energii. Ale zrozumcie, drodzy, że ten wzrost chaosu i krzyków nie oznacza, że ciemność zyskuje na sile. W rzeczywistości ich rozpacz sprawia, że wychodzą na światło dzienne. Cienie, które przez długi czas pozostawały ukryte w systemach i jednostkach, wychodzą na powierzchnię, aby wszyscy je zobaczyli. Stara częstotliwość nie triumfuje, ona się odsłania i wyczerpuje. Tak jak najciemniejsza godzina poprzedza świt, obserwujecie, jak najciemniejsze zniekształcenia pojawiają się, by zostać rozpoznane i uwolnione. Sztuczki cienia rozświetlają się dzięki wznoszącym się częstotliwościom miłości i prawdy. Nie lękajcie się ich intensywności. To umierające echo ery separacji, która wyczerpała swój czas. Zamiast pozwolić, by te ostatnie krzyki chaosu was przestraszyły, stawcie im czoła z współczuciem i jasnością. Zobaczcie chłostę starego takim, jakim jest i pozostańcie zakotwiczeni w pewności, że nowy świt już majaczy na horyzoncie. Ci, którzy identyfikują się jako gwiezdne nasiona, pracownicy światła i przebudzone dusze, wcielili się na Ziemi w tym momencie z bardzo konkretną funkcją. Jesteście nosicielami i stabilizatorami częstotliwości tego wielkiego przejścia. Waszą największą służbą teraz nie jest prowadzenie sporów, ani przekonywanie innych krzykami o tym, co widzicie. Nie chodzi o wygrywanie debat na temat duchowości, ani ocenianie tych, którzy pozostają w ciemności. Wasza rola jest znacznie subtelniejsza i potężniejsza. Polega na utrzymaniu wibracji pokoju i spójności skoncentrowanej w sercu pośród zamętu. Po prostu będąc spokojem w burzy, wpływacie na pole zbiorowe w niewidzialny, ale głęboko odczuwalny sposób. Kiedy wybieracie współczucie zamiast gniewu lub zrozumienie zamiast osądu, generujecie harmoniczną rezonans, która rozciąga się przez planetarne sieci energetyczne. W tych momentach, gdy chaos was otacza, a wy świadomie zakotwiacie się w miłości i neutralności, wypełniacie obowiązek, dla którego przyszliście, stajecie się kamertonem, który wyrównuje otaczające energię. Ta stabilizująca obecność pojedynczej, skoncentrowanej istoty może uspokoić wiele wzburzonych serc bez konieczności wypowiedzenia choćby jednego słowa. Wyobraźcie sobie siebie jako kolumnę światła lub latarnię morską. Nie musicie stawiać czoła burzy, krzycząc instrukcje. Utrzymując się mocno i świecąc zdecydowanie, naturalnie prowadzicie innych przez ciemność. Wielu zastanawiało się, czy robią wystarczająco dużo. Czy nie powinni być tam na zewnątrz, zmieniając rzeczy bardziej bezpośrednio? Wiedzcie, że wasza istota jest waszą główną misją. Energia, którą nosicie i emitujecie, ma większy wpływ na los tego świata niż jakakolwiek hałaśliwa krucjata czy tłum słów. Kiedy utrzymujecie swoje światło, już wykonujecie najwyższą pracę, tę, na którą dobrowolnie się zgodziliście przed przyjściem na to życie.
To jest cicha, ale głęboka praca gwiezdnych nasion. Teraz decydującym czynnikiem między dwoma liniami czasowymi nie jest zewnętrzny osąd ani przeznaczona klasyfikacja. To poziom realizacji w każdej duszy. Prawda jedności, prawda boskiej miłości jest i zawsze była absolutna. Źródło jest wszystkim, co istnieje, świecąc na wszystkich jednakowo, jak niewyczerpane słońce. Jednak ilość tego światła, które doświadczacie, zależy całkowicie od tego, jak bardzo pozwalacie sobie je zrozumieć i ucieleśnić. Innymi słowy, podział rzeczywistości jest określany przez świadomość, przez to, co wiecie, że jest prawdziwe w waszych sercach. Ci, którzy przebudzili się do zrozumienia, że miłość jest fundamentalną rzeczywistością, już żyją w nowej wibracji Ziemi, tutaj i teraz. Widzą jedność we wszystkim i dlatego tworzą doświadczenia jedności wokół siebie. Z drugiej strony, ci, ktoś, kto jeszcze nie może zaakceptować lub dostrzec, że miłość jest najwyższą prawdą, będzie nadal żyć w iluzji separacji, dopóki nie będzie gotowy, by przypomnieć sobie. Nie chodzi o to, że los zostawia niektórych ludzi w tyle. Chodzi o to, że na razie nie mogą zobaczyć poza cieniami na murze. Pozostaną w świecie, który odzwierciedla ich przekonania o podziale i strachu, nie jako kara, lecz po prostu jako konsekwencję ich obecnego poziomu świadomości. Nie wystarczy mówić o jedności słowami, ani utrzymywać duchowe przekonania jako teorię. Liczy się żywe zrozumienie. Wielu czytało lub słyszało, że wszyscy jesteśmy jednością lub że Bóg jest miłością, ale nadal czują i działają w separacji, ponieważ są to wciąż pojęcia umysłowe, a nie doświadczanie prawdy. Na tym rozdrożu samo wyznawanie wiary nie poprowadzi was do wyższej linii czasowej. Tylko prawdziwa wewnętrzna wiedza, pielęgnowana poprzez praktyki takie jak medytacja, modlitwa i życie pełne współczucia, napędzi przemianę waszej istoty. Dlatego tak wiele nauk zachęcało ludzi nie tylko do wiary w światło, ale do stawania się nim poprzez codzienną realizację. W miarę jak podział się pogłębia, te duchowe prawdy, które być może długo rozumieliście intelektualnie, zapraszają was teraz do pełnego ich ucieleśnienia. Niech wasze życie będzie dowodem jedności i miłości w działaniu. Drodzy, zrozumcie to. Wszechświat jest całkowicie sprawiedliwy i pełen miłości. W chwili, gdy jakakolwiek istota zrozumie prawdę o swoim bycie, że w istocie wszyscy jesteśmy aspektami jedynego boskiego światła, zmienia się jej świat. Świat zmienia się wraz z nią. Rzekomy podział polega jedynie na tym, czy jesteście przebudzeni na prawdę miłości, czy nadal śnicie o dualności. A piękną obietnicą jest to, że każdy uśpiony w końcu się przebudzi. Żadna dusza nie ginie. To tylko kwestia tego, kiedy każdy zdecyduje się otworzyć swoje wewnętrzne oczy na świt, który zawsze świecił.
Zwracajcie uwagę na sygnały płynące z linii czasowej separacji. Mają one charakterystyczną atmosferę, częstotliwość wrogości, poczucia winy i moralistycznej pewności siebie. Gdy zauważacie u siebie lub innych przekazywanie gniewu i osądu, przekonanie o moralnej wyższości lub niepokój związany z identyfikowaniem wrogów, dostrajacie się do starej, trójwymiarowej transmisji. Ta linia czasowa będzie nawet kusić dobrze intencjonowanych pracowników światła pokusą walki o dobro. Będzie szeptać wam, że musicie pokazać swoje światło, aktywnie sprzeciwiając się ciemności, którą widzicie w innych. Ale, drodzy, bądźcie ostrożni. Opozycja to ta sama częstotliwość, która podtrzymuje starą sieć. Kiedy definiujecie się przez to, czemu się sprzeciwicie, pozostajecie uwięzieni w dualności my kontra oni. Mistrzowie, którzy chodzili po tej ziemi, od Jezusa po Buddę i wielu innych, uczyli mocy nieoporu z pewnego powodu. Prawdziwe mistrzostwo to stan bycia, który nie wymaga uzasadnionej furii ani dramatycznej konfrontacji. To cicha emanacja pokoju, która całkowicie podważa konflikt. To współczucie, które dostrzega ignorancję stojącą za szkodliwymi czynami i dlatego stawia im czoła ze zrozumieniem zamiast oburzeniem. Aby żyć na wyższej linii czasowej, praktykujcie promieniowanie bez reakcji. Oznacza to, że promieniujecie swoje światło bez potrzeby atakowania cieni. Trwacie mocno w prawdzie, ale czynicie to z dobrym sercem i spokojnym duchem. W ten sposób przekazujecie energię jedności i przemiany, zamiast podsycać ogień separacji. W praktyce oznacza to świadomość swoich reakcji. Być może coś, co przeczytacie lub zobaczycie, was poruszy. Zanim odpowiecie oburzeniem lub potępieniem, zatrzymajcie się i weźcie oddech. Zastanówcie się, czy wasza reakcja naprawdę rozjaśni sytuację, czy po prostu doda więcej hałasu. Praktykowanie promieniowania bez reakcji może być jak dyskretne błogosławienie kogoś, kto mówi o was źle, zamiast odpowiadać. Może oznaczać odłączenie się od gorącej debaty online, która tylko szerzy negatywność i zamiast tego wysłanie miłości wszystkim zaangażowanym. Te decyzje nie polegają na rezygnacji z głosu ani tolerowaniu szkody. Chodzi o wybór najskuteczniejszej częstotliwości do stawiania czoła wyzwaniom życia. Często wasza spokojna cisza lub życzliwa odpowiedź rozproszy konflikt znacznie lepiej niż jakiekolwiek mocne słowa. Pamiętajcie, wasza energia jest obecna nawet zanim zaczniecie mówić. Niech ta energia będzie świadectwem prawdy, którą wyznajecie. Wasza cisza wobec prowokacji, gdy rodzi się z mądrości i miłości, mówi głośniej niż jakikolwiek argument. Nowa Ziemia działa na głęboko prostych częstotliwościach, które umysł może uznać za zbyt bezpośrednie. W rzeczywistości przewodni kod do wstąpienia na wyższą linię czasową można podsumować w trzech prostych praktykach.
Kochaj to, co się pojawia, błogosław to, co odchodzi, zachowaj swoje centrum. Każda decyzja podjęta zgodnie z tymi trzema zasadami wzmacnia rezonans jedności w waszym życiu i w kolektywie. Kochać to, co się pojawia, oznacza przyjmować każdą przyjemną lub bolesną doświadczenie z otwartym sercem, ufając, że każdy moment przyczynia się do waszego wzrostu. Błogosławić to, co odchodzi, oznacza z wdziękiem pozwolić odejść ludziom, sytuacjom lub starym tożsamościom, które znikają z waszej drogi, uwalniając je z wdzięcznością zamiast oporu. A zachować swoje centrum oznacza pozostać zakorzenionym w swojej prawdzie i pokoju, bez względu na zewnętrzne okoliczności. Zauważcie, jak to jest proste, drodzy. Złożoność, dramat i nadmierne intelektualizowanie to konstrukty rozpadającej się matrycy trójwymiarowej. Wibracja nowej Ziemi jest elegancka i jasna. Ego często szuka skomplikowanych schematów i nieustannie analizuje, ale dusza rozkoszuje się prostotą. Kiedy żyjecie zgodnie z tymi prostymi kodami serca, wychodzicie z labiryntu starego paradygmatu, zanurzacie się w bezpośrednim przepływie życia, prowadzonym przez mądrość miłości. Być może zauważycie to w swoim własnym doświadczeniu. Gdy wydarzy się coś nieoczekiwanego lub wyzwanie, zauważcie różnicę między stawianiem mu czoła z nadmierną mentalną złożonością, a prostotą płynącą z serca. Stara energia może popychać was do analizowania każdego kąta problemu, przewidywania najgorszych scenariuszy i gromadzenia warstw zmartwień. W przeciwieństwie do tego, podejście nowej Ziemi polega na pozostawaniu obecnym, stawianiu czoła temu, co jest przed wami, z miłością i integralnością oraz zaufaniu do rozwijającego się procesu. Odkryjecie, że rozwiązania pojawiają się z dużo mniejszym wysiłkiem, gdy pozostajecie w prostej jasności mądrości waszego serca. Często to, co umysł plącze, serce rozwiązuje natychmiast dzięki impulsowi intuicji lub subtelnej zmianie perspektywy. Prostota łączy was z przepływem stworzenia, podczas gdy złożoność może zaplątać was we własne wątpliwości i lęki. Wybierając nieustannie prostą drogę miłości, rozwijacie elegancką relację z życiem, gdzie nawet trudności przemieniają się w doświadczenia pełne łaski. Im więcej osób przyjmie tę prostotę bycia, tym szybciej kolektyw będzie mógł się zharmonizować z nową częstotliwością ziemską. Nie są potrzebne skomplikowane rytuały, ani złożone filozofie, tylko czysta intencja kochać, błogosławić i pozostawać skupionym w każdej chwili. Wasze serce to coś więcej niż organ fizyczny. To portal wielowymiarowy, gwiezdne drzwi w was, które łączą linie czasowe i wymiary. Wybierając swoją rzeczywistość, serce jest drzwiami. Gdy głęboko oddychacie w centrum swojego serca i bezwarunkowo akceptujecie to, co jest, aktywujecie ten portal. W chwili czystej i bezwarunkowej miłości, z jednym uderzeniem pełnym prawdziwego współczucia lub wdzięczności, możecie natychmiast przenieść swoją świadomość do pola piątego wymiaru nowej Ziemi. Nie są potrzebne lata podróży ani skomplikowane ceremonie.
By przekroczyć próg, wystarczy dobrowolne poddanie się miłości. Wielu z was doświadczyło tego, być może podczas medytacji, modlitwy lub chwil głębokiego połączenia. Nagle poczuliście falę błogości i jedności, która wydawała się wynieść was ponad zwykły świat. W tej chwili byliście tam. Wasza świadomość przeniosła się do wyższej oktawy rzeczywistości, pokazując, jak szybko może pojawić się most. Serce robi to bez wysiłku. Za każdym razem, gdy wybieracie mieszkać w swoim sercu, za każdym razem, gdy odpowiadacie na życie miłością zamiast strachem, faktycznie przechodzicie przez ten wewnętrzny gwiezdny portal w kierunku nowej linii czasowej Ziemi. Dlatego wszyscy mistrzowie duchowi podkreślają serce. To święty portal, przez który ludzkość wznosi się. Kultywując świadomość skupioną na sercu, przekraczacie podziały między światami wewnątrz siebie. Nosicie nową ziemię ze sobą, gdziekolwiek idziecie, utrzymując te drzwi otwarte. Nawet nauka zaczyna rozumieć specjalną funkcję serca. Odkryto, że pole elektromagnetyczne serca jest znacznie bardziej rozległe i potężne niż mózgu, promieniując wokół i splatając się z polami innych. Oznacza to, że gdy pielęgnujecie uczucia miłości lub współczucia w swoim sercu, dosłownie przekazujecie falę spójnej energii swojemu otoczeniu. Sami to odczuliście z niektórymi ludźmi. Niektórzy wydają się promieniować ciepłem i bezpieczeństwem, co w dużej mierze wynika ze stanu ich serc. Kiedy więc mówimy, że serce jest portalem, nie jest to tylko metafizyczna prawda, ale także fizjologiczna. Świadomie oddychając z serca i generując pozytywne uczucia, zmieniacie subtelne energie w pomieszczeniu. Otwieracie drzwi połączenia tam, gdzie wcześniej były bariery. W ten sposób praca z sercem jest namacalną metodą zmiany wymiaru. Pozwala rzeczywistościom o wyższej częstotliwości przenikać do świata fizycznego. Wiecie, jeśli jest jakaś praktyka, która może przyspieszyć waszą transformację w kierunku nowej świadomości ziemskiej, to jest nią przebaczenie. Przebaczenie to klucz mistrzowski, który otwiera ciężkie drzwi przeszłości i uwalnia was od starych linii czasowych. W sensie wibracyjnym przebaczenie to uwolnienie gęstych więzów urazy i osądu, które wiążą was z niskoczęstotliwościowymi powiązaniami karmicznymi. Gdy odmawiacie przebaczenia, pozostajecie magnetycznie przyciągnięci do tych samych dramatów, przyciągając podobne konflikty i bolesne lekcje, aż energia się rozwiąże. Ale w chwili, gdy szczerze przebaczacie sobie lub innym, ten magnetyzm karmiczny zostaje zneutralizowany. Uznajecie, że szkoda lub błąd wydarzyły się w stanie nieświadomości, iluzji separacji, a uznając to za takie, rozpuszczacie ich moc nad sobą. To głęboki akt uzdrowienia. Za każdym razem, gdy przebaczacie, usuwacie cały wątek zbiorowego bólu z tkaniny ludzkiego doświadczenia, zapobiegając jego powtórzeniu się przez was. Pomyślcie, ile pradawnych sporów, ran kulturowych i osobistych traum utrwaliło się po prostu dlatego, że nikt nie zatrzymał się, by przebaczyć. Wy, drożi, macie moc zakończenia tych cykli. Teraz, przebaczając siedemdziesiąt razy siedem, jak mówią pisma, deklarujecie, że miłość jest jedyną prawdziwą mocą, a wszystko inne to przemijające nieporozumienie. To oświadczenie rezonuje w świadomości zbiorowej. Nie tylko uwalnia was do wyższej linii czasowej, ale także oferuje łaskę tym, którym przebaczacie, tworząc możliwość przebudzenia się ponad własną winą czy gniewem. Na nowej ziemi przebaczenie jest stałym sposobem bycia, delikatnym oczyszczeniem wszelkich pozostałości separacji, tak aby pozostała tylko miłość. Przyjmijcie tę częstotliwość, a nie wrócicie do starych kręgów bólu. Pamiętajcie także, aby przebaczyć sobie samym. Wiele osób nosi stare poczucie winy lub wstydu, które są tak samo ciężkim łańcuchem jak każde przewinienie wobec innej osoby. Uznajcie, że również w przeszłości działaliście ze stanów niższej świadomości lub strachu. Przebaczając sobie z zrozumieniem i współczuciem, rozwiązujecie jeden z najsilniejszych węzłów separacji w swoim sercu. Czyniąc to, uwalniacie się, by bez przeszkód wznieść się do pokoju nowej wibracji. Aby lepiej zrozumieć, jak dwie rzeczywistości mogą współistnieć, wyobraźmy sobie podział w kategoriach energetycznych. Wyobraźmy sobie dwie ogromne sfery energii zajmujące tę samą przestrzeń. Jedna sfera to energia Starego Świata. Obraca się mocno w kontrakcji, jej fala o gęstej i niskiej częstotliwości. Druga sfera to energia nowej Ziemi. Obraca się szeroko w otwartym i ekspansywnym promieniowaniu. Jej częstotliwość jest lekka i wysoka. Te dwa energetyczne światy nakładają się na płaszczyźnie fizycznej, co oznacza, że ludzie znajdujący się razem mogą technicznie dzielić tę samą Ziemię, ale wibracyjnie żyją w różnych środowiskach. Architektura podziału jest taka, że częstotliwość determinuje wszystko. W miarę jak rozbieżność się pogłębia, wasza osobista wibracja działa jako strażnik waszej percepcji. W istocie będziecie coraz bardziej widzieć, kim jesteście. Ci, którzy mają energię skurczoną przez strach, cynizm lub nienawiść, dostrzegą świat odzwierciedlający te cechy. Dosłownie zauważą więcej strachu, więcej nienawiści, więcej powodów, by zamknąć swoje serca. Tymczasem ci, którzy pielęgnują rozszerzone stany miłości, wdzięczności i zaufania, dostrzegą świat pełen piękna, połączenia i synchroniczności. Wydaje się, że dwie osoby mogą przejść przez to samo miasto i doświadczyć zupełnie różnych rzeczywistości, ponieważ wibracyjnie znajdują się na różnych warstwach tego miasta. To nie jest wyobraźnia. Tak właśnie świadomość współdziała z kwantowym polem możliwości. Im wyższa jest wasza częstotliwość, tym bardziej wasze codzienne doświadczenie będzie zgodne z blaskiem nowej Ziemi, podczas gdy niższa częstotliwość ograniczy was do widzenia rozpadających się struktur starej Ziemi. W miarę jak podział się powiększa, coraz ważniejsze staje się dbanie o własną energię, wiedząc, że to ona dosłownie buduje rzeczywistość, przez którą przechodzicie. Można to porównać do dwóch stacji radiowych nadających w tym samym obszarze. Jedna może odtwarzać łagodną i harmonijną muzykę, podczas gdy druga może emitować szumy lub dźwięki dysonansowe.
Oba sygnały są w eterze, ale słychać tylko ten, na który jest dostrojony odbiornik. Wasza świadomość jest tym odbiornikiem. Dostrajając ją do stacji miłości, hałas z drugiej stacji zanika w waszym doświadczeniu. Obie stacje mogą nadal nadawać, ale wasza osobista rzeczywistość napełni się tylko dźwiękami i doświadczeniami zgodnymi z wybranym przez was kanałem. W tej przyspieszonej przemianie luksus pozostawania w połowie drogi zanika. Przez długi czas wiele dusz próbowało iść ścieżką pośrednią między miłością a strachem, ufając wyższej prawdzie w niektórych momentach, ale sięgając po wątpliwości i ego w innych. Jednak ten stan pośredni nie ma już energetycznego wsparcia. Punkt środkowy rozpada się pod naszymi stopami. W polu rzeczywistości rozgałęzionej wibracja niezdecydowania lub sprzeczne sygnały nie podtrzymują was. Powoduje to rozdzielenie między przeciwstawnymi siłami. Wszechświat wysyła wyraźne wezwanie. Wybierzcie swoją rezonans i w pełni ją ucieleśnijcie. Każda istota jest teraz naciskana, by ucieleśnić dominującą częstotliwość, starą lub nową. Nie oznacza to, że jesteście zmuszani przez jakąś zewnętrzną siłę. Raczej wznoszące się częstotliwości sprawiają, że każda niespójność w naszym wnętrzu staje się bolesno oczywista. Każda część was, która nie jest zgodna z wybraną ścieżką, wyjdzie na powierzchnię, by zostać zaadresowaną. Aby przejść przez ten podział bez problemów, prosimy was, abyście byli w pełni spójni i oddali się całym sercem rzeczywistości. Dziękujemy za waszą służbę, odwagę i otwartość na przemianę. Wiedzcie, że jesteście nieskończenie kochani. Droga Rodzino Światła, dziękujemy za słuchanie naszych przesłań i pamiętajcie, że piąty wymiar jest stanem wibracyjnym, a wybór wibracji na nowej ziemi jest osobisty i wiąże się z wewnętrznym przebudzeniem, procesem podnoszenia własnej częstotliwości wibracyjnej. To podróż samopoznania i połączenia z boskością w każdym z nas, przejście ku stanowi miłości, harmonii i jedności. Życzymy błogosławieństw w waszym życiu. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.